Witajcie, witajcie, drodzy telewidzowie. Dzień 13, POSTSAT EXTREME. Świeża relacja zza oceanu, z 30-dniowej głodówki na wodzie. Słuchajcie, kolejny dzień mija. Czuję się w miarę dobrze. Dosyć dobrze spałem, chociaż bardzo krótko, 5 godzin. Rzeczywiście ta ilość snu jest dużo, dużo mniejsza i sen dużo, dużo bardziej regeneruje, co jest dla mnie dość fascynujące. Normalnie w domu 8-9 godzin to było minimum i tak budziłem się po prostu spruty i nie do życia. Także to jest bardzo, bardzo ciekawy efekt. Woda jest jeszcze, którą piję, jest jeszcze słodsza. Także kubki smakowe bardzo, bardzo fajnie się regenerują. Ostatnio przestały boleć mnie stawy i jakoś tak czuję tutaj z tym luz, czasami pobolewają, ale widać, że jakaś tam praca już się odbyła i nie mam już takiego dyskomfortu w tych miejscach. Z takich symptomów jeszcze, które mam, to wysypka, którą miałem na klatce piersiowej, mam teraz też jeszcze na plecach, także tam coś bardzo, bardzo mocno się oczyszcza przez skórę. No i przepraszam Was z góry od razu za szczerość i transparentność, ale to jest przewodnik głodówkowy i będę mówił o wszystkim, bo to się może gdzieś tam komuś, nie wiem, przydać w jego procesie i tak dalej. Dzisiaj szczęśliwa trzynastka, bo udało mi się w nocy uwolnić od sporej ilości bardzo starego materiału. Twardego, dziwnego, bardzo nieprzyjemnego. Nie będę może się wdawał zbytnio <laughs> w szczegóły, ale naprawdę to, co czułem pod palcami dosłownie w brzuchu, jakieś takie twarde, twarde rzeczy, no to gdzieś tam chyba w dużej mierze wyszło. Nie wiem, czy w całości, ale no duża ulga. No i ciekawe, nie? Od 13 dni nic nie jadłem, więc to, co ewentualnie, jeśli to miał być efekt tego, co zjadłem przed głodówką, no to przez 13 dni raczej bym nie trzymał tego świeżo zjedzonego jedzenia i wydalał to jedzenie dopiero teraz. Także jakiś bardzo stary materiał, który się uwolnił, z czego się bardzo cieszę.
Dzisiaj kolega ze Szkocji, z Edynburga, który okazał być się naukowcem, jeśli chodzi o specjalistą, jeśli chodzi o mózg, a dokładnie wylewy. No pokazał mi skany, bo wczoraj rozmawialiśmy trochę o stwardnieniu rozsianym. Pokazał mi skany swojego mózgu. Niestety ma białe plamki. Jakieś tam coś się tam zaczyna dziać w jego mózgu. No i ma skan zrobiony przed głodówką i będzie tutaj właśnie na 30-dniowym procesie. No i ciekaw jestem, jak będzie wyglądał skan po głodówce. On też jest, jakby wiadomo, bardzo chciałby, żeby to zniknęło, bo to jest niebezpieczne. To są już dosyć duże takie ubytki. I no jeśli zniknie, jeśli rzeczywiście te białe plamki znikną, no to to będzie coś niesamowitego. Mówi, że wtedy po prostu zrobi tam w swoim środowisku naukowym niezły, niezły ferment i zamęt, żeby pokazać, jaką moc ma poszczenie na wodzie. Także trzymam kciuki za Stewarta z Edynburga. Mam nadzieję, że po jego procesie skany będą zupełnie, zupełnie, zupełnie inne. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam opowiedzieć trochę o białku. Mit białka. Ile białka potrzebujemy. Wszędzie się mówi, że potrzebujemy go dużo, że to jest budulec i tak dalej, i tak dalej. No, okazuje się, że dosyć mocno spożycie białka jest przereklamowane. I okazuje się, że nadmiernej ilości białka są bardzo, bardzo niebezpieczne i przyczyniają się do wielu chorób. Historia jest taka, że 100 lat temu Departament Rolnictwa Stanów Zjednoczonych zebrał różnego rodzaju badania, które przeprowadzono na szczurach, jeśli chodzi o spożycie białka, i doszedł tam do jakiejś ilości na podstawie badań na szczurach. Co prawda mamy dużo wspólnego DNA ze szczurami, natomiast no, szczury są zwierzętami, które rosną dużo, dużo, dużo szybciej, więc przenoszenie badań na szczurach na człowieka już na wstępie jest nie do końca dobrym pomysłem. I potem co się stało z tą ilością spożycia białka, to ona została przez konserwatywnych badaczy podwojona, żeby nie było. A potem jeszcze się zdarzyło tak, że Przyszli goście, którym bardzo na tym zależało i powiedzieli: słuchajcie, wyświadczcie nam przysługę i tam jeszcze raz podwojenie jakby nie zaszkodzi, wiecie, nie? To jakby dobrze nam zrobi. Wiadomo o co chodzi, o przemysł i produkcję, więc ta ilość została ustalona na 4 razy większym poziomie niż potrzebują tego rosnące dużo szybciej niż ludzie szczury. Także ilość ustalona białka, które mamy spożywać, no jest naprawdę niesamowita. Jeśli chodzi o taki przykład, który mógłby unaocznić, że białko może aż tak wcale nie jest ważne, jeśli chodzi o nasz wzrost, rozwój i tak dalej. Pokazuje to bardzo prosto sytuacja małego człowieka, niemowlęcia, które karmi się mlekiem matki i do pierwszego roku swojego życia około trzykrotnie zwiększa masę swojego ciała. I spożywa tylko mleko z piersi matki. A mleko z piersi matki zawiera w sobie około 2% białka. 2% białka. Tak? Więc przy takiej ilości białka dziecko jest w stanie swój rozmiar potroić. W mleku matki jest masa różnych innych dobroczynnych substancji i białko się okazuje nie być aż tak istotne, a jednak człowiek naprawdę zwiększa bardzo mocno swoją masę. Także mówienie o tym, że potrzebujemy masy białka jako już dorośli ludzie, tak, którzy w zasadzie no, nie przybierają jakoś tam, już nie rosną, już tkanki się tak nie rozwijają. Mówienie o tym, że potrzebujemy masy białka z nabiału, mięsa i tak dalej, no jest naprawdę, jest mitem, jest po prostu mitem. Nie wiem, no mitem chyba, który służy, tak podejrzewam, no po prostu przemysłowi spożywczemu, nie wiem, mięsnemu, jakiemukolwiek innemu, mleczarskiemu. Tak naprawdę całe spektrum białka, aminokwasów, które potrzebujemy, możemy uzyskać z roślin i z warzyw.
możemy uzyskać z roślin i z warzyw. Naprawdę nie potrzebujemy takiej ilości białka, jaka jest w produktach pochodzenia zwierzęcego. Jeszcze w produktach, jeszcze na dodatek, jeśli to smażymy i czy gotujemy, to w ogóle te proteiny są zniekształcone, zdenaturalizowane, słabo wchłaniane i tak dalej. A jedząc rośliny i owoce, to przyjmujemy w bardzo, bardzo dobrze przyswajanej postaci aminokwasy. Takie badanie, które pokazuje, że korelacji między dużą ilością spożytego białka a chorobami, to jest też badanie z 1961 roku w Stanach Zjednoczonych. I w tym badaniu jasno jest pokazane, że osoby, które spożywają mięso, produkty pochodzenia zwierzęcego, które zawierają duże ilości białka, około 5 razy mają zwiększone ryzyko zachorowania na choroby nowotworowe, choroby serca i tak dalej. Jeśli chodzi o spożycie białka zwierzęcego, dużej ilości protein, to też jest słynne badanie China Study, do którego studiowania Was zachęcam. Bardzo ciekawe wnioski na temat populacji właśnie w Chinach, jak to się dzieje, jak się dieta przekłada na zachorowalność na różnego rodzaju schorzenia. Słuchajcie, to tyle mit białka. Dzisiaj chciałem się z Wami z tym podzielić. Dzień 13, szczęśliwa <laughs> trzynastka dla mnie, w związku z tym, że uwalniam się naprawdę od jakiejś masy toksycznego materiału. I tyle. I widzimy się jutro, widzimy się w następnym odcinku. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Jeszcze raz dzięki za trzymanie kciuków i do zobaczenia. Pa, pa. Namaste.